Cofnijmy się do lat siedemdziesiątych, żeby przypomnieć sobie zapomnianą niemiecką technologię, zapomniany kawałek nostalgii. Poznajcie Intertona V C cztery tysiące, niesłusznie zapomnianego bohatera z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku. Urodzony w Niemczech, ta konsola była częścią rodziny systemów opartych na układzie Signetics dwa tysiące siedemset pięćdziesiąt. Chociaż nigdy nie świecił tak jasno jak Atari dwa tysiące sześćset, to z pewnością miał swoje pięć minut. Nie oczekujcie cudów. Ten gagatek miał tylko dwa kilobajty ramu. Jego gry były prostsze niż kromka chleba ze smalcem, a te kontrolery wyglądały jak kalkulatory z dwunastoma przyciskami i malutkim joystickiem. Coś jak pilot od telewizora Rubin, tylko bardziej skomplikowany. V C cztery tysiące szpanował około czterdziestu grami, głównie klonami klasycznych strzelanek, gier sportowych i labiryntów. Grafika ograniczona, dźwięk powiedzmy, że był wyjątkowy, trochę jak odkurzacz Zelmer wciągający kapcie. Dlaczego więc zniknął? Pojawiły się mocniejsze systemy, takie jak Atari dwa tysiące sześćset i Intellivision. Brak innowacyjnych gier też nie pomógł. Ot, taka sytuacja jak z maluchem na autostradzie, niby jedzie, ale wyprzedzają go wszyscy. Teraz to gratka dla kolekcjonerów. Dziwaczny kawałek historii gier. A wy kojarzycie Intertona V C cztery tysiące? Dajcie znać w komentarzach. Może ktoś grał na tym u cioci na imieninach? Zasubskrybuj kanał po więcej retro historii.